Najdroższy świecie, w imieniu wszystkich ludzi z okazji Świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku chciałabym Ci życzyć tego, aby ten trudny czas epidemii nie powtórzył się w następnych latach ani nigdy więcej. Tego, aby głód występujący na wielu kontynentach, w najdalszych zakamarkach skończył się i żeby każdy od najmłodszego do najstarszego zawsze miał co jeść. Nie mogę pominąć tego, aby ludzie w końcu zaczęli szanować naszą planetę i przestali śmiecić w lasach, rzekach, oceanach, morzach i nie zanieczyszczali powietrza. Również tego, aby nikt z nas nie miał już powodów do protestów, strajków i manifestacji. Aby prawa wszystkich były przestrzegane i respektowane, bez względu na poglądy, pochodzenie, płeć czy orientację seksualną. Na koniec życzę Ci, aby globalne ocieplenie nie postępowało w tak zastraszającym tempie.
Drogi świecie, kończy się rok 2020 i zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Ten grudniowy czas chciałbym życzyć Tobie, jak i sobie, abyśmy w nowy rok weszli pełni nadziei na poprawę obecnej trudnej sytuacji, która nas spotkała. Bądźmy dla siebie wyrozumiali, tolerancyjni, bezinteresowni. Ten trudny czas pokazuje nam, że należy cieszyć się z drobnych rzeczy, doceniać to, co się ma i dzielić się z innymi radością, miłością, jak i dobrami materialnymi. Mam nadzieję, że chociaż część z tych życzeń będzie mogła się spełnić, ale to wszystko zależy już tylko od nas samych.
Życzenia dla świata. Kochani ludzie, życzę Wam zdrowia, co jest ważne w czasie epidemii obecnego koronawirusa. Zdrowego i zadbanego środowiska, w którym żyjemy. Żeby nigdy nikomu z Was nie doskwierał głód. Miłości, którą możemy dać każdemu i którą każdy z nas może przyjąć. Poczucia własnej wartości. Szczęścia. Abyście nie doświadczali zbyt dużo problemów w swoim życiu. Pokoju na świecie i w waszych sercach. Aby każdy z nas podążał za gwiazdą betlejemską, która prowadzi nas do lepszego świata.
Drogi świecie, pewnie zdajesz sobie sprawę z faktu, jak dużo wydarzeń, które stały się w ostatnim czasie, wpłynęły na nasz byt. Ten rok dla wielu z nas obrócił życie o 180 stopni.
Niektóre sytuacje obtajały dużą ilością szczęścia i radosnych chwil. Lecz niestety przeważają te smutniejsze oraz dramatyczniejsze momenty. Cieszę się, że daliśmy radę i przetrwaliśmy ten trudny okres. Dziś chciałbym złożyć Tobie i wszystkim ludziom życzenia. Myślę, że najbardziej nas wszystkich dotknęła pandemia koronawirusa. Więc życzę, aby COVID-19 nie rozprzestrzeniał się na tak wielką skalę. Coraz mniej ludzi się nim zarażało. Szczepionka zadziałała dobrze i w końcu wszystko wróciło do normy. Następnie życzę, aby na świecie zapanował pokój. Dużo w tym roku słyszeliśmy o strajkach, marszach oraz manifestacjach. Przydałaby się też tolerancja, bo jednak trochę jej brakuje w naszym świecie. Również pragnę, aby ludzie zaczęli bardziej dbać o swoje zdrowie psychiczne, jak i fizyczne, ponieważ jedno i drugie mogły w jakimś stopniu ucierpieć w ostatnim czasie. Także by przestał panować głód na świecie oraz ludzie zaczęli bardziej przykładać się do ekologii, bo niestety zmierza to w złą stronę. Na sam koniec chciałbym życzyć każdemu z Was dużo zdrowia, spokoju, szacunku do innych i zrozumienia.
Kochany świecie, chciałabym Ci życzyć, aby wszystko, co Cię otacza, nie wywoływało już nigdy zmartwień. Życzę Ci, aby skończył się ten trudny czas pandemii, którą wywołał koronawirus. Żeby już nigdy nie było wojny, a skłócone narody się pogodziły. Aby już żaden człowiek nigdy nie musiał głodować oraz każdy miał szacunek do innych osób. By ludzie nie zaśmiecali i nie zanieczyszczali środowiska oraz zobaczyli powagę sytuacji. Życzę Ci również, aby już nigdy nie było suszy ani powodzi. Wiem, że nastał bardzo trudny czas, dlatego też powinniśmy sobie pomagać.
Życzę wszystkim na całym świecie dużo zdrowia w tych trudnych czasach, aby pandemia skończyła się jak najszybciej. Życzę też dużo życzliwości, pogody ducha oraz spokoju na całym świecie. A w nadchodzącym 2021 roku spełnienia marzeń i pomyślności dla wszystkich.
Kochany świecie, w tej trudnej chwili, w której dużo ludzi choruje, umiera, są dyskryminowani, znajduje się chaos, kłótnie między krajami, z całego serca życzę Ci dużo, dużo zdrowia, tolerancji, akceptacji, szczęścia, miłości i pokoju. Życzę Ci więcej lekarzy, którzy nas wspierają w pandemii z COVID-em, zdrowych płodów, świeżego powietrza, którego teraz nam brakuje z powodu smogów.
Świecie nasz, życzę Ci mądrych ludzi tu żyjących, żeby wszystko to, co robią, jak najmniej szkodziło Ci, żeby smog nie dusił Cię, Rzeki czystą wodę mogły nieść do morza bram, a szum drzew zielonych ukojenie dawał ci. Żeby kiedyś, za lat 100, ktoś mógł powiedzieć ci: pięknie dziś wyglądasz, świecie nasz.
W ten świąteczny czas niechaj miłość będzie w nas. Pokój wokół niech panuje, a nad złem dobro króluje. Niech Bóg opieką służby obejmuje w czasach, kiedy COVID-19 panuje. Życzę również, aby nikt nie znał czegoś tak okropnego jak głód i inne bolesne choroby. Ja śpieszę się z życzeniami, bo nie mogę być tam z wami. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę dużo ciepła oraz spokoju.
Życzę Ci, świecie, wszystkiego dobrego, a w szczególności tego, żeby na świecie wojen nie było, aby ludzi głód nie dotykał, a także tego, aby oceany, góry i lasy żadnymi śmieciami nie zanieczyszczone były. Życzę Ci jeszcze najważniejszego, aby powietrze dwutlenkiem węgla się nie stało.
Wysyłam życzenia, które chcę, by się spełniły, czyli by pokój na świecie był i bez wojen, bez kłótni, byłby lepszy, bez zazdrości i toksyczności, by nikt nie cierpiał i każdy doceniał to, co ma. Niech ludzie staną się otwarci, oby szanowali decyzje człowieka drugiego. Niech niosą pomoc każdemu i szanują swojego bliźniego.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałabym Ci zażyczyć kilku rzeczy, które są ważne jak i dla mnie i co do których myślę, że równie pozytywnie wpłynęłyby na Ciebie. Pierwszą z nich jest to, aby koronawirus zniknął oraz wszelkie inne choroby, które zagrażają życiu ludzkiemu. Jak niestety zdajemy sobie sprawę, jest to niemożliwe, ale myślę, że chociaż połowiczne zniknięcie i tak byłoby cudem. Następną rzeczą, którą Ci życzę, jest to, aby ludzie tak bardzo nie okazywali nienawiści oraz nietolerancji pod względem innego człowieka. Myślę, że bez tego byłbyś o wiele lepszym miejscem do mieszkania oraz życia. Właśnie tego życzę świecie Tobie, jak i sobie. Mam nadzieję, że te życzenia się spełnią.
Życzę Ci, świecie, tego, co najlepsze. Również tego, aby głód w krajach afrykańskich został jak najszybciej zażegnany, aby lasy pozostawały czyste jak łza i tego, aby sytuacja epidemiologiczna nie stawała Ci na przeszkodzie do normalnego życia. Mimo tego, że życie nie jest najłatwiejsze w naszych czasach, musimy trzymać się razem.
Polsko, życzę Ci obywateli, którzy będą z Ciebie dumni, szybko rozwijającej się gospodarki i szybkiego zwalczenia wirusa, by nigdy nie zabrakło Tobie radości i żebyś była naszą jedyną ojczyzną.
Kochany świecie, życzę Ci, aby wszystkie śmieci na lądzie i w oceanie zostały wyniszczone, aby nie było już nigdy wojny i żeby COVID się skończył i nigdy już nie wrócił. Oraz żeby każdy człowiek miał szacunek do drugiej osoby. Tego sobie i Tobie życzę najbardziej.
Świecie.